Ja tu w okolicy spędzałem, miałem krewnych, y, wujków i bywałem tu często, y, y, jak to było przed wojną modne, że ci, którzy pracowali w Mysłowicach, w Szopienicach gdzieś, to mieli tu oczywiście połowy krewnych, bo każdy marzy, jak się trochę dorobi, żeby się tu jakiś domek wybudować, nie? Tak powstały te kosztowe lędziny i tak dalej. I te grupy rodziny krewnych się łączyły i pamiętam jak dzisiaj, bo część z nich jeszcze albo uprawiała rolę, mieli kunia, albo koń przyjeżdżał spod Kosztowa i mieli te takie swoje te landary, wozy, maili i jechali śpiewając do, na dwa dni do, właśnie do Lędzin, do krewnego. I tu żyli w ogóle i mieli tam zawsze w dupie tą sanację, czy co tam było, nie? Ale hitleryzm i komunizm to zostało zniszczone. Ale do tego trzeba wrócić. Do tego trzeba wrócić. Nie może być tak, żeby Śląsk tylko dawał albo nic nie robił, niczego się nie domagał. Śląsk ma tak oddzielną historię, że jest inny od reszty części Polski. I ma prawo tak sobie swój świat urządzać, jakie są ich potrzeby. Tylko te potrzeby, te potrzeby trzeba ujawnić, w tym celu się zorganizować i to jest proste. Co cztery lata wybieracie tutaj tego owego. Wybierać swoich, organizować się w stowarzyszenia. Ja mieszkam pod Warszawą, a tam obok jest taka słynna gmina inteligencji, takiej najlepszej, która przed wojną wymyśliła miasto ogród. Tak jak jakby Nikiszowiec, tylko dla elity, która sama. To się nazywa y, Podkowa Leśna. Fantastyczna. To się ogromnie powiększyło. Ile mieszkańców jest Ledzina?
szesnaście tysięcy.
piętnaście?
szesnaście.
siedemnaście. Tak. A tam jest cztery tysiące mieszkańców i tam jest, proszę Państwa, ponad trzydzieści pozarządowych organizacji. I oni tą gminą rządzą. To jest kwitnąca gmina, ponieważ oni decydują o niesłychanie intensywnym życiu kulturalnym, o wspaniałych knajpkach, no oczywiście jest pięknie położone w lesie, to są wille właściwie przedwojenne i tam jest z przyjemnością jechać, ponieważ tam czuć, że tam są ludzie wolni.